Magda Mołek tłumaczy się z wywiadu z Kożuchowską. Ostro odpowiedziała internautom. Nie możesz się opanować? Magda Mołek, 46 litrów, została właśnie wyróżniona nagrodą Kobiety Roku Glamour. Choć dziennikarka została doceniona między innymi za wywiady ze znanymi osobistościami, które prowadzi na swoim kanale na YouTube W moim stylu, nie wszystkim się one podobają. Na prezenterkę spadła fala krytyki po wywiadzie z Małgorzatą Kożuchowską, 51 litrów. Nie szczędzili złośliwości. Mołek odpowiedziała, i to stanowczo. Magda Mołek odpowiada internautom na krytykę wywiadu z Małgorzatą Kożuchowską. Nie przebierała w słowach. Nie ma miejsca na hejt. Internetowe potyczki z fanami to już niemal osobny sport dla znanych. Jak wygląda wojenka z internautami, mogła ostatnio przekonać się Magda Mołek. Na dziennikarkę posypały się gromy cyfrowego oburzenia po wywiadzie z Małgorzatą Kożuchowską. Aktorkę Mołek zaprosiła do swojego cyklu wywiadów na kanale YouTube W moim stylu, na którym prezenterka realizuje własną wizję dziennikarstwa. Zdaniem internautów między paniami nie było jednak chemii. Mało tego, miało to wyglądać tak, jakby nie pałały do siebie zbytnią sympatią. Bardzo źle się oglądało ten wywiad. Miałam wrażenie, że PM Kożuchowska nie czuła się komfortowo, ponieważ nie patrzyła w ekran. Sprawiło to wrażenie lekceważenia, tylko nie wiem, czy prowadzącej, odbiorców, czy formuły programu, grzmiał jeden z widzów. Pierwszy raz nie miałam przyjemności oglądać wywiadu na kanale W moim stylu. No flow, wręcz utrudnianie, zawiedzeni byli nawet stali odbiorcy. Magdzie Mołek pozostawione przez internautów komentarze nie przypadły za bardzo do gustu. Odniosła się więc do krytyki. Kochane, kochani, cieszę się, że zaglądacie na mój kanał. Fajnie, że wiele z tego, o czym tutaj rozmawiamy, trafia do waszych serc. O to mi chodziło, gdy z trudem budowałam to miejsce. Tutaj jest przestrzeń do zrozumienia drugiego człowieka, cudzych wyborów i decyzji. Nie ma miejsca na hejt, obrażanie, insynuacje i podteksty, zaczęła spokojnie. Potem jednak jej wypowiedź stała się bardziej emocjonalna.
Mam wiadomość dla wszystkich, którzy twierdzą, że widzą coś innego, niż jest. Nie musisz tu być, nie chcesz zrozumieć i wesprzeć, idź na spacer, nie możesz się opanować, by wywalić w komentarzu swoją frustrację, idź na spacer. Nikt tu nigdy nie był na siłę, ani dlatego, że musiał, A ty? Ty też masz wybór. Nie czujesz się tu dobrze? Wiesz, co masz robić, powiało chłodem. Magda Mołek pod obstrzałem krytyki za wywiad z Kożuchowską. Aktorka zabrała głos. Na to, jak oberwało się Magdzie Mołek, postanowiła zareagować i sama Małgorzata Kożuchowska. Jakby nie było, internauci stanęli też w jej obronie. Oto, co ujawniła. Niekomfortowa sytuacja wynikała z tego, że w dziwny sposób dla mnie, zresztą podzieliłam się tym z Magdą od razu na samym początku. Było to, w jaki sposób jest ten wywiad realizowany. To znaczy, ja byłam u siebie w domu, widziałam aparat, ale nie widziałam Magdy. I zawsze to jest taka nie do końca komfortowa sytuacja, kiedy swojego rozmówcę słyszy się tylko w słuchawkach, nie widząc jego twarzy, jego oczu. Tłumaczyła w rozmowie z Pomponikiem. Ot i cała tajemnica. Na koniec padły jednak zastanawiające słowa. Odpowiedzialność za rozmowę i to, w jaki sposób jest prowadzona, spada na dziennikarza. Nie wiem, jak się Magda z tym czuje, bo jeszcze nie miałam okazji z nią rozmawiać. Sądząc po ostatnim incydencie z udziałem Dody i Kuby Wojewódzkiego tyle dobrze, że nie wyszła ze studia po 20 minutach.